Zdaje się, że poprzedni odcinek był już o fundamencie. Chyba tak było. No i ten wydaje się, że będzie pewnym uzupełnieniem tego, co, tego, co właśnie zostało powiedziane w ostatnim odcinku podcastu. Fundament to przecież pierwszy bardzo ważny element konstrukcji budynku, a zatem warto, żeby właśnie na tym etapie bardzo bacznie obserwować wykonawcę. Warto prześwietlać go z każdej strony, warto prześwietlać w ogóle cały etap realizacji prac fundamentowych niczym rentgen. Warto zrobić na wykonawcy takie wrażenie, jakoby właśnie ów wykonawca z każdej strony był obserwowany. Myślę, że jako inwestor powinieneś sobie wziąć do serca głęboko taką zasadę, żeby nie tolerować żadnej, najmniejszej nawet fuszerki. A zobaczysz, i tego możesz być pewny, że tę lekcję wykonawca weźmie sobie do serca do końca twojej budowy, a kto wie, czy jeszcze nie dłużej. To jest czterdziesty ósmy odcinek Rozmów na Fundamencie. Przy mikrofonie Paweł Kielar, a tytuł tego odcinka O fundamencie raz jeszcze. Zapraszam serdecznie. Jest takie znane powiedzenie w Polsce, jak cię widzą, tak cię piszą. I wydaje się, że jest to dość trafne powiedzenie. Oczywiście wygląd nie mówi o wszystkim, ale wygląd na pewno daje nam pogląd na wiele spraw. Pierwsze wrażenie jest bardzo ważne. Ja osobiście uważam, że naprawdę pierwszym wrażeniem bardzo często ktoś może zrobić bardzo dobrą robotę, ale również bardzo złą robotę. A skoro będziesz zaczynał swoją budowę, a skoro planujesz właśnie tak ważną rzecz jak budowa domu, to to pierwsze wrażenie myślę, że jest jednym z tych elementów, na które zwróciłbym szczególnie Twoją uwagę. Właśnie. Jak wygląda ogrodzenie Twojej budowy? Jak wykonał je wykonawca, którego wybrałeś? Czy stal, która będzie potrzebna do fundamentów, jest odpowiednio składowana? Czy szalunki, które będą wykorzystane właśnie do tego, żeby zrobić formę pod ławy fundamentowe, czy też płytę fundamentową, czy one również są porządnie zeskładowane? Czy ludzie, którzy będą pracowali na Twojej budowie, mają gdzie zjeść śniadanie? No bo przecież jeżeli taki pracownik no, będzie miał tą możliwość, będzie miał możliwość odpocząć choć przez chwilę właśnie w czasie śniadania, to z pewnością jego praca będzie wyglądała zupełnie inaczej.
Jak wygląda ubiór tych pracowników? Czy jest to pewnego rodzaju wizytówka firmowa, czy też odwrotnie? Czy na budowie powinien być toj-toj? Czy powinna być właśnie taka przenośna toaleta? Zapytasz toj-toj? No, jeżeli zadałeś sobie to pytanie, to powiem pewien dowcip, który na tą okoliczność mi się przypomniał. Otóż przychodzi murarz do lekarza i skarży się na straszne zatwardzenie. Lekarz, wsłuchując się w dolegliwości pacjenta, każe mu się położyć na leżance, ogląda mu tyłek, po czym bierze deskę i z całej siły uderza go w pośladki. Murarz od razu podbiegł do toalety i się załatwił. Po chwili wraca do gabinetu i dziękuję lekarzowi. Bardzo panu dziękuję. Naprawdę zrobił pan świetną robotę. Dwa tygodnie nie mogłem się załatwić, a jedna wizyta u pana i... No i po prostu czuję się świetnie. Ma pan dla mnie jakieś zalecenia? Wie pan, co powinienem, no, robić, żeby unikać tego rodzaju problemów? Tak, proszę pana. Proszę nie podcierać się workami po cemencie. No właśnie. Gdy byłem na etapie robienia uprawnień budowlanych, miałem takiego pracownika. Pracownik, który był, myślę, jednym z tych, których śmiało mogę określić jako jednym z najbardziej odpowiedzialnych i porządnych pracowników, z którymi miałem możliwość pracować. Nazywał się Heniek. Heniek miał zawsze czyste ubranie. Heniek o godzinie siódmej był nie tylko w pracy, Heniek był przebrany i był na stanowisku pracy. Heniek był zbrojarzem i trzeba powiedzieć, że swoją robotę robił naprawdę na medal. Potrafił świetnie czytać rysunki. Potrafił wypatrzyć, jeżeli coś na rysunku było nie do końca prawidłowo, nawet przez projektanta narysowane. Miał bardzo duże doświadczenie. Potrafił swoją pracę wykonywać w sposób rzetelny, ale też wyprzedzał pewne czynności. Za każdym razem, kiedy wiedział, że czekają go kolejne prace związane ze zbrojeniem kolejnych elementów konstrukcyjnych, przewidywał to, patrzył, czy ma dostatecznie dużo stali, czy ma dostatecznie dużo drutu wiązałkowego, żeby móc te wszystkie zbrojenia wzajemnie ze sobą połączyć w taką konstrukcję, jaka została przewidziana w projekcie.
W czasie śniadania Heniu zawsze wyciągał starannie przygotowane w domu kanapki. No niby nic, ale jednak coś. Jeździł pięknym jak na tamte czasy samochodem, salonowym czerwonym Peugeotem czterysta pięć. To było dość charakterystyczne, dlatego że w tamtych czasach, to był rok dziewięćdziesiąty ósmy, no nawet kierownik budowy nie miał takiego samochodu. Heniek, kiedy zdarzyło mu się przeklnąć, to raczej w tym miejscu ściszał głos, a nie go zgłaśniał. Heniek faktycznie robił naprawdę dobre wrażenie. I to wrażenie nie było czymś, co wprowadzało człowieka w błąd. Za jego wizerunkiem stał naprawdę odpowiedzialny pracownik. A gdy miałem już uprawnienia, nadzorowałem budowę dużego budynku Towarzystwa Budownictwa Społecznego. I gdy kończyłem etap fundamentów i przymierzałem się do realizacji ścian fundamentowych, w pewnym momencie odwiedził mnie szef. Szef, który zawsze jeździł samochodem, w którym po prostu można byłoby się przejrzeć. Szef, którego buty były zawsze wyglancowane, a na ciemnych spodniach nigdy nie zobaczyłeś nawet plamki błota. I ów szef zapytał mnie, podjeżdżając pod barak, w którym wtedy siedziałem, zapytał mnie, dzwoniąc z samochodu: Paweł, czy ja wchodząc na twoją budowę muszę zawsze mieć gumofilce? No i muszę powiedzieć, że tą lekcję zapamiętałem do końca życia. W końcu budowa, na której pracowałem, budowa, którą nadzorowałem, ona też miała być pewnego rodzaju wizytówką firmy. Ale to też miała być wizytówka moja. To w końcu ja widniałem jako osoba nadzorująca tą budowę. A zatem naprawdę warto zadbać o tak fundamentalne sprawy jak pierwsze wrażenie, bo inaczej już przy odbiorze fundamentów można wejść na minę. I mówię to zarówno dosłownie, jak i w przenośni. A wracając do fundamentów, to warto jest wspomnieć o tym, że każdy, każdy niemal etap budowy ma trzy fazy. Pierwszą fazą jest faza przygotowawcza, drugą zaś faza związana z wykonaniem jakiegoś elementu. No, w tym akurat konkretnym przypadku, kiedy skupiamy się na fundamentach, to oczywiście mówimy o fundamencie. No i faza trzecia jest to faza związana z ochroną prac, które właśnie wykonywaliśmy.
Ta faza przygotowawcza to oczywiście wyłączając coś, co jest oczywiste, czyli badania gruntu, dobry projekt techniczny, ale w tej fazie przygotowawczej na pewno warto zwrócić uwagę, jak został wykonany wykop, jak zostało wykonane zejście do tego wykopu, czy został wykonany chudy beton, na którym będziemy stawiali szalunki, na którym będziemy kręcili te zbrojenia, czy te zbrojenia nie taplają się gdzieś w błocie, czy zbrojenia są położone na podkładkach dystansowych. No jest tu masa elementów, na które naprawdę trzeba zwrócić uwagę. A z pewnością nie warto jest pod uwagę brać tutaj wszelkiego rodzaju porad udzielanych bardzo często w serwisach internetowych, w których domorośli budowlańcy pokazują, że szalunkiem równie dobrze może być po prostu sam wykop. Przy okazji prac fundamentowych warto jest zwrócić uwagę, że jest to tak zwana robota zakryta, czyli wszelkiego rodzaju prace związane właśnie z fundamentem. Na samym końcu te prace po prostu nie będą widoczne, dlatego że wykop będzie zasypany, będą nakładane kolejne warstwy, które uniemożliwią nam dojście, uniemożliwią nam zobaczenie tego, co było pierwotnie wykonane. A zatem takie prace, które właśnie związane są z realizacją prac fundamentowych, czyli chociażby nawet wspomniane zbrojenie, to wszystko powinno być odebrane, to wszystko powinno być odnotowane w dzienniku budowy. Powinna być wykonana również dokumentacja fotograficzna. Powinniśmy faktycznie zbierać wszystkie dokumenty z tego etapu, tak żeby w momencie, kiedy cokolwiek by się działo nie tak, zawsze mamy możliwość powrócenia do tego, bo, bo dokonaliśmy archiwizacji wszystkich ważnych dokumentów. Myślę, że warto jest również wspomnieć o tym, że przy pracach fundamentowych powinniśmy na pewno pamiętać o różnego rodzaju instalacjach. I to nie tylko o instalacjach tak oczywistych jak elementach instalacji wodnej czy kanalizacyjnej, ale chociażby nawet o napowietrzeniu kominka. Choć oczywiście wszelkiego rodzaju elementy, które mają służyć ogrzewaniu Twojego domu, które oparte są o paliwa stałe, są w tej chwili źle postrzegane przez architektów Zielonego Ładu. Jednak wydaje się, że dla Twojego bezpieczeństwa lepiej, żebyś ten komin miał i lepiej, żebyś ten kominek albo zwykłą kozę jednak w swoim domu zainstalował. Mówiąc o instalacjach, warto jest również przyjrzeć się temu, jak wygląda instalacja elektryczna. Tak, instalacja elektryczna, nie przesłyszałeś się, słuchaczu. W zasadzie powiedziałbym, że jedną z pierwszych osób na budowie, jaka powinna się pojawić, powinien być elektryk.
I nie chodzi tylko o to, żeby na budowie był prąd, bo bez tego prądu faktycznie ciężko będzie cokolwiek zrealizować. Chodzi przede wszystkim o wykonanie uziomu i systemu odgromowego. Ja w tym podcaście powiem tylko tyle, że uziemienie nie na darmo nazywa się uziemienie, bo tak szczerze powiedziawszy, to w jaki sposób jest realizowane obecnie uziemienie, no wskazuje na to, że bardziej adekwatną nazwą powinno być ufundamentowanie. W moim odczuciu uziemienie odgromowe służy do odprowadzania do ziemi udarowych prądów wyładowań atmosferycznych, a nie do fundamentu. Tym bardziej, słuchaczu, że za chwileczkę powiem kilka słów o tym, że każda praca, którą wykonaliśmy, powinna być zabezpieczona. Również fundamenty. Fundamenty zaraz po ich wykonaniu będą otoczone hydroizolacją. A skoro będą otoczone hydroizolacją, to w jaki sposób prądy pochodzące z wyładowań atmosferycznych mają dostać się do gruntu? No jest to raczej dosyć ciężkie do wyobrażenia. Poruszając się w temacie fundamentów i fundamentowania, warto zadać sobie również pytanie, co zrobić z resztą betonu, która zostanie. Przecież w momencie, kiedy masz już zaszalowane ławy fundamentowe albo płytę fundamentową, w momencie, kiedy precyzyjnie obliczyłeś, ile tego betonu powinieneś zamówić, zwykle jednak okazuje się, że tego betonu zamówiłeś troszeczkę za dużo. No i w takiej sytuacji ten beton, który jest betonem nadmiarowym, bardzo często wylewany jest po prostu do kosza. Nie robi się z niego nic. A warto jest ten etap mieć dość dobrze przemyślany, dlatego że przecież taki beton może posłużyć jako fundament pod ogrodzenie, fundament pod przyszły śmietnik. Możesz również zadbać o to, żeby wykonać szalunek, w którym uformujesz sobie przyszłą czapkę kominową, w którą uformujesz na przykład ławkę, w którym uformujesz na przykład płyty chodnikowe, które będą służyły do tego, żebyś mógł swobodnie dojść do jakiegoś miejsca w ogrodzie. No i na końcu warto jest wrócić do tego, o czym już wspominałem. Każda praca na budowie, oprócz prac przygotowawczych, oprócz właśnie tego właściwego etapu, wymaga tego końcowego etapu, czyli tego etapu zabezpieczenia. Zwykle na polskich budowach ten etap zabezpieczenia zaczyna się dość wcześnie.
Mianowicie następnego dnia po wylaniu betonu na fundamenty bardzo często następuje zdjęcie szalunków i bardzo często wtedy wykonawcy właśnie zaczynają wygrzewać izolację poziomą z papy. No i przed tym, drogi potencjalny inwestorze, drogi słuchaczu, chciałbym Cię przestrzec. Niestety beton, który dopiero co został ułożony w szalunki, pomimo tego, że związał on już na tyle, że można po nim chodzić, to niestety zawiera w sobie bardzo dużo jeszcze wody. I żadna izolacja bitumiczna, którą będziesz próbował w tym momencie przygrzać do swojego fundamentu, niestety nie będzie dobrze trzymała się podłoża. Izolacja bitumiczna, jeżeli już zostanie przez ciebie wybrana, to można ją stosować tylko i wyłącznie na podłożach, które są w pełni suche. Jeżeli chcesz na swojej ławie fundamentowej cokolwiek zacząć murować i chcesz, żeby te bloczki, które będą służyły do wykonania ścian fundamentowych, były właśnie, spoczywały na izolacji poziomej, to zrób to na mineralnym szlamie uszczelniającym, zrób to na zaprawie wodoszczelnej, ale nie używaj do tego papy, bo w tym momencie ta izolacja przyniesie więcej złego niż dobrego. Natomiast o tym, w jaki sposób zabezpieczać gotowe fundamenty, najprawdopodobniej nagram jeszcze nie jeden podcast. Ochrona przed szkodliwym działaniem wód jest bowiem bardzo obszernym tematem, a jednocześnie bardzo ciekawym. A ramy tej tematyki są szerokie również z tego względu, że większość prac związanych z zabezpieczeniem fundamentów jest po prostu prowadzona w nieprawidłowy sposób. O fundamentach można by jeszcze długo i ciekawie opowiadać, ale i tak wszystkich rzeczy, wszystkich sytuacji, które potencjalnie mogą zaistnieć, mogą zdarzyć się przy fundamentowaniu, opowiedzieć się najzwyczajniej w świecie nie da. Zresztą nie taki jest cel tego podcastu. Celem jest raczej uwrażliwienie ciebie, słuchaczu, na to, na co często nie zwraca się w ogóle uwagi. Niemniej jednak, z uwagi na fakt, że błędów popełnianych na tym ważnym etapie poprawić się nie da, albo jeżeli się da, to będzie po prostu to bardzo kosztowne. Zdecydowałem się, aby tym odcinkiem zrobić małą dogrywkę do tego, co zostało nagrane w czterdziestym siódmym odcinku Rozmów na Fundamencie.
Jeśli zaś chciałbyś dowiedzieć się nieco więcej, zapraszam Ciebie na mój kanał YouTube. Zamieszczam tam cyklicznie krótkie filmiki z cyklu Budujemy. Odcinek dotyczący fundamentów już tam jest, a będą również inne odcinki, w których w prosty sposób zobrazuję wszystkie istotne etapy wznoszenia domu jednorodzinnego. Na zakończenie tego odcinka zrobię takie krótkie podsumowanie. Jeśli interesujesz się budową, jeśli faktycznie zamierzasz budować, zamierzasz remontować, zamierzasz modernizować swój dom lub mieszkanie, lub po prostu zwyczajnie interesujesz się wszystkim, co jest związane z budownictwem, to właśnie ten podcast jest dla Ciebie. A zatem koniecznie daj swój komentarz. Mój adres e-mail znajdziesz w opisie tego odcinka. Będę naprawdę wdzięczny za Twoją subskrypcję i przesłanie tego odcinka dalej. Ten podcast póki co i docelowo tak ma być, jest bezpłatny. Nigdy nie prosiłem i nie zamierzam prosić o żadne wsparcie finansowe, ale jeśli poszukujesz kierownika budowy, jeśli poszukujesz inspektora nadzoru, napisz do mnie. Będzie to najlepsza forma odwdzięczenia się za tą pracę, którą wykonuję właśnie przy nagrywaniu tych podcastów. A ja zadbam o to, aby Twoja budowa była łatwiejsza, szybsza i bezpieczniejsza. A oprócz Twojego domu, myślę, że zbudujemy coś jeszcze. Fajną relację. Do usłyszenia za trzy tygodnie. Cześć.